Rozpoczęły się ferie zimowe. Zamiast spędzać niezliczoną ilość godzin w galeriach handlowych lub przed komputerem, zapraszamy do Szczyrku. Szczyrk gwarantuje doskonałe warunki na wielu stokach. Przygotowano tu trasy narciarskie, na których każdy może czuć się bezpiecznie.
Warunki rewelacyjne, przyjechaliśmy z daleka, dzieci są bardzo zadowolone, stok jest rewelacyjnie przygotowany, pogoda dopisuje, także jesteśmy bardzo zadowolone.
Przede wszystkim ta górka właśnie jest przystosowana dla dzieciaczków, które zaczynają jazdę, jak i dla średnio zaawansowanych.
Dużo ludzi, bioderko wyżej. Nie przechylam się w żadną stronę, w żadną stronę nie przechylam się. Pan troszeczkę.
Dobrze się skacze, fajne są górki przy wyciągu. A ogólnie dobrze tutaj jest, dobry śnieg, dobrze się jeździ, tylko trochę za dużo ludzi jest.
Szczyrk coraz wyraźniej zaznacza swoją obecność na mapie międzynarodowych imprez sportowych. Dla osób, które po białym szaleństwie na stokach chcą nacieszyć oczy widokiem profesjonalnych sportowców, przygotowano szereg atrakcji.
Minut. Information for competitors and coaches, the first round will start in 10 minutes.
29 stycznia po raz kolejny na nowoczesnym obiekcie w Szczyrku Skalitem odbyły się zawody juniorów w skokach narciarskich FIS Cup.
94,5 metra. Z Rosji Władysław Bojarincew. Number 63. Władysław Bojarincew, Russia.